Księga Nehemiasza, rozdział 7, werset 5. Następnie mój Bóg położył mi na serce, abym zgromadził przedstawicieli rodów, ludzi sprawujących władzę oraz pozostały lud i ujął wszystkich w spisach rodowych. To, na co chciałbym zwrócić uwagę dzisiaj, inspirując nas do takiego głębszego zastanowienia się, jak wyrażamy się, gdy coś Bóg nam kładzie na serce. Bo często się zdarza, żeby podkreślić wagę tego, co odebraliśmy od Boga. Oczywiście jest to też sprawa, którą trzeba byłoby poruszyć, czy to faktycznie to, co odbieramy od Boga, jest od Boga, czy nie od Boga. Ale często ludzie mówią, Pan mi powiedział, Pan mi powiedział. I no już gdy słyszymy taki zwrot, Pan mi powiedział, to ciężko się temu sprzeciwić, ciężko w ogóle to analizować czy sprawdzać, no bo jak Pan tak mówi, no to przecież nie można tego kwestionować. Podoba mi się postawa Nehemiasza, który nie nadużywał takich słów, ale w takiej ważnej sprawie podjęcia decyzji, aby ująć wszystkich w spisach rodowych, powiedział: Pan położył mi na serce. Mój Bóg położył mi na serce. Czyli odebrałem jakąś myśl, odebrałem jakąś inspirację, jakąś zachętę, jakieś zrozumienie otrzymałem od Boga. Skromnie wypowiedział się Nehemiasz w bardzo ważnej sprawie, wielkiej sprawie. Nie chcę powiedzieć, że sam termin czy stwierdzenie tego rodzaju Pan mi powiedział jest od razu złe, ale zauważam, że często nadużywane. Pan mi powiedział, Pan mi powiedział i teraz spróbuj się temu sprzeciwić. Przecież to Pan mi powiedział. Czy nie lepiej wyrazić się w ten sposób jak Nehemiasz, skromnie, a niech to, co powiemy, będzie naprawdę mądre, niech będzie pełne Bożego autorytetu, mądrości, miłości, prawdy Chrystusowej. I wtedy nie będziemy musieli też tworzyć tej otoczki Pan mi powiedział. Wyraźnie możemy tylko powiedzieć: Bóg położył mi na serce taką czy inną sprawę. Leży mi coś na sercu, chciałbym to zrealizować, chciałbym wam to powiedzieć. No, Pan mi powiedział i Pan mi powiedział, czasami bardzo często się to słyszy i no, czasami można się też zastanowić, czy faktycznie Pan tak mówi.
Odbiera się też takie wrażenie, że jak Pan powiedział, to ktoś już usłyszał tak wyraźnie Boży głos, że wręcz akustycznie go usłyszał, ale to przecież do naszych serc Pan przemawia, do naszego ducha, do naszych myśli. Pan po prostu kładzie nam coś na serce. I tak też możemy się wyrazić. Pan położył mi na serce. Oczywiście nie potępiając od razu kogoś, kto użyje zwrotu Pan mi powiedział, ale bądźmy w tym ostrożni, aby rzeczywiście przyjmować od Boga myśli, impulsy, sygnały, jakieś inspiracje i wcale nie tworzyć wokół tego wielkiej sprawy, żeby ktoś jakąś sensację wywoływał z tego powodu. Nie, po prostu żyjmy według Bożej woli, według tego, co Bóg kładzie nam na sercu. Dziękujemy Ci, Boże, za to, że również w naszych wypowiedziach, w tym, jak przedstawiamy nasze zrozumienie, nasze myśli, pokazujesz nam, jak mamy być pokorni. Amen.